Szczepiliście swoją córeczkę?
Tak, szczepiliśmy, jakby. No, moja mama jest pielęgniarką, tak zaleciła, co mamusia powie, to ja zawsze idę za tym.
Jesteś młodym tatą, czy przeszkodziło ci to jakoś w karierze? Czy musiałeś odmówić parę wyjść, czy zrezygnować z jakichś ciekawych projektów?
Jakby rzeczywiście w tym roku dostałem kilka zaproszeń do programów rozrywkowo-talentowych, tam troszeczkę śpiewania, troszeczkę tańczenia, dwa programy różne. No i z racji, że urodziła się córeczka, no to zrezygnowałem z tego, ale też dlatego, że mam po prostu kontrakt z Facebookiem i ciężko by było te dwie rzeczy ze sobą pogodzić, ponieważ kontrakt z Facebookiem bardzo dużo godzin jednak wyciąga w ciągu miesiąca, a chciałem także do tych programów podejść w 100%, nie zatańczyć i potem być pośmiewiskiem, tylko po prostu przyłożyć się, zatańczyć jak Rafał Maserak, ewentualnie jak Krzysztof Krawczyk w jednym z najlepszych teledysków i wtedy rzeczywiście by to miało sens, a to wymaga ogromu treningów, no i po prostu bym musiał ciągle być na tych salach treningowych i ćwiczyć, a na to niestety nie ma czasu. Także kochani, klasycznie zostawcie suba, łapeczkę, dzwoneczka, no i wbijajcie. Naprawdę bardzo fajne wywiady, bardzo fajni ludzie. Polecam. Jan Dąbrowski.